A teraz tutaj czytam właśnie, co tu jest, że to jest sześćset dziewiąty Squadron Pomocniczy Air Force, pomocniczy sześćset dziewiąty Squadron Pomocniczy Air Force. On tutaj był założony dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Działał w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i był tutaj na tym lotnisku aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Więc sobie tutaj właśnie przeglądam. Przeglądam sobie tutaj wszystko, co jest. Ok. Gdyby ktoś chciał, to, to sobie też przeglądnie. Tutaj są właśnie takie wiązanki przypięte. I tutaj właśnie teraz trzy minuty milczenia mam. Takiego zadumania dzisiaj właśnie. Przy okazji, bo, bo skąd mogłem wiedzieć, że na tym lotnisku właśnie jest taka tablica pamiątkowa. No, teraz będzie widać, więc tak to jest. Dlatego też niniejszym właśnie chciałem poinformować, że nie chciałbym, aby ktokolwiek, powtarzam, ktokolwiek, powtarzam, ktokolwiek mi przeszkadzał w chwili zadumy i namysłu nad tym wydarzeniem historycznym, gdzie trzeba oddać cześć tym pilotom, którzy polegli z tej formacji wojskowej od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
Więc jest to po prostu hańba, hańba międzygalaktyczna, że państwo polskie utrudnia mi życie. Państwo polskie teraz od roku dwa tysiące siedemnastego nęka mnie uporczywie i ściga mnie po całym świecie państwo polskie, żeby postawić mnie przed zawisłym, zawisłym sądem. Zawisłym sądem. <clears throat> Więc do tego doszło. Dlatego każdy, kto swoje trzy grosze dorzucił do tego, że państwo polskie szósty rok nęka mnie uporczywie, musi ponieść zasłużoną karę, bo państwo polskie nęka mnie uporczywie celowo i świadomie. To nie pomyłka. Nie można kogoś nękać sześć lat przez pomyłkę. Ok? Więc właśnie chciałem tutaj w zadumie pobyć na tym lotnisku. Ok? Chciałem tutaj w zadumie pobyć. Tu są jakieś polskie głosy, więc samoloty z Polski też przylatują tutaj. Dobrze, dziękuję.